Witam, witam. Yy, Będę próbował teraz zrobić, e, pokonać drugiego Boga Zniszczenia, e, Wszechświata drugiego. Co turę zmienia typ A G L, T E C, I N T, S T R i fizyczny na koniec. Yy, No je, mówi się, że albo właśnie jeden z trudniejszych, albo jeden z łatwiejszych, bo jednak ła-, lepiej teamy można budować, bo różne kolory, ale no dwa podejścia już miałem i się nie udało. Teraz pozmieniałem co nieco w teamie, więc, y, może wyjdzie to jakoś lepiej. Zobaczymy. Wszystko zależy od pierwszej rotacji, która jest średnia bardzo, bo będzie A G L, a mam dwóch S T R-ów. Więc pierwsza rotacja jest no nie najlepsza. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Kalifla nie musi super atakować, a oni muszą. Oni muszą super atakować. Jak tu z defem jest? sto jeden i sto dwanaście. No może nie będzie tak źle, zobaczymy. Może to będzie do przeżycia. Dobra, super atak na Kaliflę, idealnie. Teraz jeszcze, żeby oni dodatkowe ataki porobili i będzie spoko. Jeżeli zrobią dodatkowe, powinno być ok z ich defem. Jeżeli nie, to będzie trochę gorzej. Mają trzydzieści procent chyba na dodatkowy atak, jeśli się nie mylę. Dobra, jest dodatkowy. Więc oni już powinni być ok defensywnie. A jakby jeszcze jeden wszedł, to już by na pewno było bezpiecznie. Dobra, piętnaście ka do przeżycia. I teraz jeszcze oni. Jeżeli zrobią dwa razy, będzie fajnie. Kryt. Dobra, drugiego nie ma. dwadzieścia siedem. No trochę gorzej, ale, ale też do przeżycia. Teraz mamy T K. I tak. Zostawię Int Vegito na pierwszym slocie. On nie zrobi super ataku, ale to nic. Gohan zrobi tak. I ten Vegito niech zrobi tak może. Bo on dos-, doda sobie trzy ki. Chciałbym go zostawić w tej rotacji. Dobra, jest super atak w dobrym miejscu, przewaga typu. Ale i tak sporo dostali. Tak Vegito bym chciał zostawić, żeby on jak najszybciej się transformował, ale no niestety nie można mieć wszystkiego. Gohan dobrze jakby drugi zrobił, nie zrobił. Ale już dostaje, już dostaje, e, nic nie dostaje, znaczy się, więc jest ok. I teraz, żeby on jeszcze unik zrobił, to będzie fajnie.
Fajnie będzie, jak on zrobi unik. Nie zrobi. O kurde, stówkę aż dostał. To będzie trzeba użyć itema. Chociaż będę widział super ataki. Jest Ikarus. Super atak jest na pierwszym slocie. Dobra, to zrobimy tak. I zrobimy tak. Powinni chyba przeżyć. Tak mi się wydaje. Zaryzykujmy. Bez itemów to spróbuję zrobić. Zaryzykuję. Tu zrobię tak. I tu zrobię tak. Myślę, że przeżyję. Jak z defem to jest sto piętnaście. Mają i sobie na super ataku podniosą. Nie no, stówy na pewno nie dostaną. Powinno być ok. Powinno być ok. Kalifla zrobi unik. Vegito wróci na fazie chyba A G L, jeśli... albo T. Jeżeli wróci na T K będzie gorzej. Zobaczymy, zobaczymy. Teraz jak przeżyję tą rotację, to powinienem mieć możliwość transformacji w S T R Vegito. I chyba skorzystam z tej możliwości, żeby super ataki widzieć. I to będzie na fazie pchy akurat. To będzie ładne, ładne obrażenia mogą zrobić. Zobaczymy, zobaczymy. S T R teraz, a nie, to jest S T R, a nie pchy. To jest trochę gorzej. Ale i tak to zrobię. Muszę widzieć super atak. Muszę widzieć super atak. I oni wrócą na A G L-u teraz. To też będzie lipa. Chyba że ich wywalę z rotacji, to będzie lepiej. Super ataków nie ma. Super ataków nie ma. Ma sto trzydzieści tysięcy defa. Hmm. Jest teraz duży dylemat. I to bardzo duży dylemat jest. Czy ja chcę go transformować? Czy ja chcę go transformować teraz? O to jest pytanie. Hmm. Chyba nie chcę go transformować jeszcze.
Albo... Dobra, może. Dobra. Zaryzykuję. Bez itemu. Nie, no nie ma szansy, że oni to... Nie ma opcji, że to bez itemów pójdzie ta rotacja. To szkoda mi itema marnować, bo jeszcze nie... Ajajaj. Gohan przeżyje na pewno. Vegito Int dostanie bardzo dużo. I S T R Vegito też może dostać bardzo dużo, chociaż to jest ten stuprocentowy friend. Zaryzykuję. Zaryzykuję, co mi tam. Najwyżej jutro kolejne trzy podejścia pójdą. Szkoda, że nie, nie, nie super atak dodatkowy u Gohana. Wszystko zależy od tego, ile on dostanie. A on może dostać dużo. E, dobra, myślałem, że będzie gorzej. Ile tu cztery ataki ma. I on powinien dużo lepiej wytankować. Nie. pięć milionów i uniknęła. Jakby nie mogła jednej kontry uniknąć. Dobra, i teraz czy było warto tyle obrażeń nawalić? Kurde, no jakby ten super atak wszedł. To by może nawet jeden pasek ściągnął tym. A tak to lipa. Dobra, ale mam jeszcze dwa itemy. I chcę transformować tutaj drugiego. Jest super atak. Hmm. Nie będzie. <laughs> Zaryzykuję. Bo oni tu ładnych obrażeń mogą nawalić teraz. Jeszcze ite-, itema użyję w tej turze na pewno. Więc powinno być ok. Dobra. Itema używam. Zostawiam tak Vegito. On powinien przeżyć super atak raczej. Jak nie, to będzie niefajnie. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wielkie ryzy-, wielkie ryzyko tutaj leci.
siedemset tysięcy z kontry. Tutaj on może bardzo ładnie natłuc jej. Może jakieś kryty? Kolego. Halo, gdzie są kryty? No żadnego kryta nie walnął. Może po superataku się to zmieni. Dobra, nie, uni- nie uniknęła, chociaż tyle. Chociaż tyle, że nie uniknęła. cztery miliony. Dobra, teraz dawaj kryty, gościu. No żadnego kryta nie walnął, co jest? Jeden duplikat ma. Nic. Ma trzydzieści procent w pasywce i jeden duplikat i żadnego kryta nie walnął. Jeden. Jeden kryt na końcu. Co to ma być? Drugi kryt, dobra. Jak dobrze pójdzie, to Tech Vegito może to skończyć. Jak dobrze pójdzie, to to skończy. Dobra, nie, nie skończy jednak. Myślałem, że trochę więcej uderzy. Mam nadzieję, że teraz on mnie nie zabije, ale no redukcja jest aktywna jeszcze. Dobra, trzy super ataki zrobił. Defa sobie podniósł, więc powinien raczej przeżyć. Jakby S T R Vegito więcej krytów walnął, to oni by w, to, w tej turze to skończyli. Dobra, i teraz A G L i kończymy zabawę. Super ataki jakieś? Jest super atak. To Ultimate Gohan to przeżyje. Transformacja poleci. Już nawet itema nie będę używał, bo to bez sensu. Chociaż jak uniki jakieś powchodzą. Ale no nie wiem. Ry- ryzyko jest, bo na końcu może być lipa. Tak naprawdę jeden super atak tutaj to skończy, ale no różnie to może być. Dobra, użyję tego itema tak dla bezpieczeństwa już, żeby się upewnić, że faktycznie to jest zrobione, bo to jest moje ostatnie podejście na dzisiaj. Więc niech będzie już z itemem. Niech będzie, że już będzie z itemem. Dobra, i tak nie uniknęła, więc item niepotrzebny, ale no lepiej, lepiej użyć i, i prze-, przeżyć, niż nie użyć i zginąć w razie czego. Dla bezpieczeństwa.
Dobra, drugi zrobiony. Jeszcze dwóch. Taki team. Takie itemy. No way.